Z czymkolwiek przyszedłeś, zostaw to tam. Mam tu listę oczekujących i całą stertę rupieci do naprawy.
Jesteś mechanikiem?
Tak, Harley, zastępca naczelnika czwartej załogi w Horcie w Ignadonie. To kiedyś. Teraz jestem raczej starszym naczelnikiem nadzorującym pracę jedynego idioty, który to zapieprza. Czasy Hortu się skończyły. Tu wszyscy jesteśmy prawdziwie wolnymi ludźmi. To znaczy, że jeśli chcesz coś naprawić, będziesz musiał zapłacić.
Co umiesz naprawić?
A co chcesz, żebym naprawił? Cokolwiek to jest, są spore szanse, że dam radę. Prawdopodobnie dałbym też radę naprawić to, zwisając głową w dół pod pełnym ostrzałem wroga. Czyli, że naprawienie tego tu to pikuś. Ile ja bym dał za prawdziwe wyzwanie? Mecha, oblatywacz, cokolwiek. Byle wymagało prawdziwej wiedzy i prawdziwych umiejętności.
Masz jakieś doświadczenie ze sprzętem latającym?
Latającym? Masz na myśli plecaki odrzutowe? Mówimy o konkretnym modelu?
Miałem na myśli coś większego niż plecak odrzutowy.
Większego? Z tego co wiem, jedyna większa zabawka latająca to alpski oblatywacz. Co? To o to ci chodzi.
Tak.
Nie mam pojęcia, jak masz zamiar wejść w posiadanie takiego cacka. No, chyba że chodzi ci o oblatywacz, który rozbił się w Edanie. Jeśli tak, to lepiej się pospiesz. Słyszałem, że ludzie szukają pilota.
Ten szakal jest twój?
Nie mam pojęcia, skąd się wziął. Po prostu pojawił się pewnego dnia. Na jego widok omal nie dostałem zawału. Ale teraz nie jest źle. Na razie nie próbował nikogo zjeść, nie szalał. Więc póki nie sra na moje narzędzia, może to być.
Jesteś klerykiem?
Byłem. Szkoliłem się w horcie. Ale ta religijna gadka mnie nie przekonywała. Dlatego szukałem sposobu, by dalej robić swoje, bez tych wszystkich modłów i kazań. Muszę przyznać, że w horcie trafiała mi się o wiele ciekawsza maszyneria.
Mógłbyś dostać się do tego oblatywacza?
O, mogę wiedzieć, gdzie go znaleźć. No dobra, właściwie to od kiedy się dowiedziałem o tym wypadku, nie mogłem usiedzieć na miejscu. Musiałem go zobaczyć. Stwierdziłem, że to szansa, by wreszcie zobaczyć tę konstrukcję z bliska. Udało mi się prześlizgnąć między patrolami berserków w Edanie i dotarłem do starego obserwatorium, by lepiej mu się przyjrzeć. Jest dość mocno uszkodzony. Uderzył w szczyt i spadł w dół po zboczu góry.
Myślisz, że mógłbyś go zreperować?
Tam w górach raczej nie. Ale jeśli silnik nie uległ zniszczeniu, myślę, że ktoś mógłby nim tu przylecieć. A wtedy miałbym szansę spróbować.
Mógłbyś naprawić silnik?
Cóż, Potrzebowałbym wysokoprzepustowego przewodu hydraulicznego. A czegoś takiego nie znajduje się od tak. Pewnie można byłoby wziąć taki z drugiego oblatywacza. Tylko jakim cudem miałbyś to zrobić? Albo mógłbyś sprowadzić tu jednego z kolosów bojowych z serii 7300. One też mają wmontowane takie wysokoprzepustowe przewody. Krótko mówiąc, lepiej o tym zapomnieć. Nie tak, żeby to było całkiem niemożliwe, ale mimo wszystko pewności nie ma, nie?
Czy jeśli zdobędę przewód, naprawisz silnik?
<laughs> Tak, dobry dowcip. Co? Mówisz poważnie?
Zdobędę przewód z bojowego kolosa z serii 7300.
Serio uważasz, że dasz radę się z nim rozprawić? Dobra, słuchaj. Jest jeden kolos, z którym może ci pójść odrobinę łatwiej niż z tymi pełnosprawnymi. Słyszałem, że zaczął wariować z powodu uszkodzonego zespołu sterującego. Podobno nadal działa. Jest gdzieś w górach na południu Ignadonu. Ale nawet mimo tej usterki trzeba być szalonym, by próbować go pokonać.